Cześć, jestem Tomek, jestem asystentem w klubie Samuraj.
No dawaj, nie.
Nie, bo są tak, że bardzo często się śmieję bez powodu. To jest tak. <laughs> Moja przygoda z taekwondo zaczęła się około 10 lat temu, kiedy chodziłem oglądać treningi Mateusza właśnie. Mati zaczął trenować rok wcześniej ode mnie i od tego momentu jakby to powiedzieć dobrze. Wyrobiłem sobie jakby, nie wyrobiłem, jak to powiedzieć tak elokwentnie.
Wypracowałeś.
Nie wypracowałem, że pasję, coś z pasją, że...
Nabrałeś pasji.
O, no. Nabrałem pasji do taekwondo i jakby czuję, że chcę to trenować do końca życia.
Cześć, jestem Mateusz, brat Tomka, jestem asystentem Taekwondo ITF na Hubach. Ja zacząłem treningi w 2012 roku. W zasadzie na rozpoczęcie nauki w szkole podstawowej miałem wtedy 7 lat. Trenuję do dzisiaj, nieprzerwanie.
A ja jestem Wiktor, jestem przyszłym asystentem, może trenerem w klubie Samuraj. Bardzo chciałbym to robić, ponieważ już trochę minęło czasu mojej kariery zawodniczej, więc trzeba się rozwijać dalej. Pamiętam ten trening jak dziś, pierwszy trening, sekcja Psie Pole 8 lat temu. Trener Dariusz Habiak prowadził ten trening. Nie zapomnę go na pewno przez długi czas. W stroju sportowym patrzyłem na trenera z czarnym pasem jako marzenie, coś co niewyobrażalnego dla mnie, no bo było to dla mnie coś niesamowitego, że jakaś osoba może mieć czarny pas, takie umiejętności, kopać, robić takie rzeczy nogami, rękami. Nie wyobrażałem sobie mieć czarny pas i być na takim poziomie. No a jestem teraz tu, mam pewne osiągnięcia, no i się mega z tego cieszę, że mogę dzierżyć ten czarny pas i rozwijać się dalej w swojej karierze.
A co ja mam mówić? O co chodzi? Ale...
Freestyle.
Freestyle mam śpiewać? Nie no, tu pokonałem mojego brata klasycznie jak zawsze. Starszy o 3 lata, ale...
Trzecią rundę? Chcesz trzecią rundę? Chcesz trzecią rundę?
Dawaj, trzecia runda.
Żeby ci się to nie odbiło, co?
Zniszczony został jak każdy.
Jest ciężko, ale lecimy dalej.
Mam dwa ulubione kopnięcia. Pierwsze to jest 360 Bandy Dolio Chagi. Jak się trafi, jest bardzo efektywne i efektowne, no ale żeby je trafić w walce sportowej jest bardzo ciężko. Praktycznie niemożliwe jest, żeby je trafić w walce. A drugie to mocne dolio z tylnej nogi w podżebra. Wtedy przeciwnik się składa, odczuwa moc tego kopnięcia.
Myślę, że ulubionym moim kopnięciem byłoby Dwitchagi. No to jest kopnięcie takie zazwyczaj na defensywie, które się przeważnie stosuje. Łatwo tym bardzo zahamować przeciwnika. Jest ono po obrocie. Jest przede wszystkim skuteczne, ponieważ jak najmniej pozwalamy wtedy zawodnikowi zyskać punktów, ponieważ jesteśmy trochę obróceni i dosyć prosto je trafić, nie trzeba patrzeć dokładnie za techniką, żeby je wykonać.
Moim zdaniem król jest jeden, kopnięcie najważniejsze w taekwondo, jopczagi, kopnięcie boczne, król układów i na pewno jedno z podstawowych, a jakże trudnych do wykonania. Nie kopnięć.
Brat odczuł kiedyś?
Odczuł, odczuł, wiele razy, no.
Ty też odczułeś.
Teraz jestem asystentem, pomagam trenerom na różnych grupach szkolić najmłodszych adeptów. Jakbym był trenerem, to Bardzo bym chciał przekazać swoim podopiecznym, żeby na pewno się nie poddawali, nie zniechęcali po pierwszym treningu. To jest ciężka droga, ale warto, na pewno warto.
W taekwondo też mamy taki wspólny język ze sobą. Łatwiej nam jest znaleźć coś wspólnego do roboty albo zajęcie, które obie osoby kochają, które obie osoby lubią robić. W tym przypadku ja i mój brat. Łatwiej nam się jest dogadać w ten sposób, spędzać razem czas, też jest taki czynnik. Między nami są 3 lata różnicy, no i dzięki taekwondo ja mogę Tomka nauczyć jakiegoś układu, możemy sobie razem posparować. No to na pewno zbliża do siebie.
Sobie bym na pewno powiedział, kładź większy nacisk na początku na technikę, bo to trzeba szlifować od najmłodszych lat. Nie poddawaj się, nie zniechęcaj się, nawet jak ci się nie chce, to i tak przyjdź na ten trening. Zrób ten trening lżej, ale zrób go, żeby postawić jeden krok do przodu, nie cofać się do tyłu, żeby po prostu iść do przodu. Może ci się nie chcieć, ale idź do przodu. Staraj się i wkładaj w to naprawdę dużo czasu.
To wydaje mi się, że taekwondo na pewno kształtuje w jakimś stopniu charakter, bo jednak jak się trenuje się adeptem taekwondo, to trzeba stosować się w jakimś stopniu do zasad taekwondo, przysięgi adepta taekwondo. Te wszystkie kwestie jakby pomagają kształtować charakter, ten szacunek dla właśnie osoby w wyższym stopniu, dla trenera. Praca w grupie, umiejętność też jest, bo jednak są zadania w grupach, w parach, też się nabiera takiej umiejętności pracy w grupie, komunikacja jest też lepsza, no i sprawność fizyczna dziecka jest też lepsza, bo na WF-ach w szkole średnio jest to jakoś sprawność fizyczna, a na taekwondo jednak są to zajęcia, które pozwolą się rozwinąć dziecku.
Niezależnie od tego, czy to będzie pasja na całe życie, czy jakaś zajawka, to jest w stanie zmienić całe życie osoby, która zaczyna chodzić na takie treningi, a na przykład wcześniej w ogóle nie miała żadnej styczności ze sportem. Jest to znaczny skok, jeśli chodzi o zdolności motoryczne, o siłę, o szybkość, o koordynację ruchową. W dzisiejszych czasach to coraz większy problem jest u młodzieży z koordynacją ruchową. Taekwondo idealnie te wszystkie rzeczy rozwija.
Na pewno powinien być zdeterminowany, na pewno powinien to chcieć robić. Powinien jakby brać przykład z trenerów, być po pierwsze zdeterminowany, nie bać się zadawać pytań, być otwartym na nowe techniki, na nowe rzeczy, jakie tutaj ćwiczymy i ogólnie, żeby poszerzać swoją wiedzę.
Taekwondo wymaga aktywacji różnych części mózgu, żeby skoordynować nogi z rękoma, ciało, biodra, żeby całe ciało ruszało się jako jedna część, a nie jako osobne elementy. To wymaga skupienia i to wymaga pewnej koordynacji, co rozwija znacznie korę mózgową człowieka.
Że są bardzo mili, fajni, bardzo dobrze tłumaczą wszystko.
Jacy są według ciebie? Powiesz coś?
Nie.
Dobra.
Sporo. <laughs> Można powiedzieć, że sporo.
Chyba nie policzę do tylu. No na pewno kilkadziesiąt może być tutaj bez problemu.
Ponad.
Pod stówkę ze wszystkimi mogłoby być tych medali.
Ja bym wybrał chyba mój medal z Mistrzostw Europy w 2016 roku. To były moje pierwsze zawody międzynarodowe. Wygrałem wtedy dwa złota. Złoto w układach formalnych, i który przygotował mnie Mateusz z układów formalnych. Dzięki niemu właśnie wygrałem złoto. I drugie w walce sportowej, light contact. To był moja pierwsza styczność z light contactem i wtedy poczułem, że wolę walczyć niż robić układy. Wtedy poczułem, że to jest to coś, co mnie najbardziej kręci w taekwondo, czyli walka. No jest to według mnie szczególne osiągnięcie i medal jest też bardzo ładny, mi się bardzo podoba. Pierwsze zawody międzynarodowe, podwójne mistrzostwo Europy i jeszcze wicemistrz w technikach specjalnych.
Myślę, że najważniejszy medal dla mnie to jest medal Mistrzostw Świata z Włoch. No naprawdę niezapomniany dla mnie wyjazd. Bardzo dużo wspomnień, bardzo dużo przygotowań, bo ten medal to jest naprawdę półtorej minuty walki. A tak naprawdę ten medal to jest odzwierciedlenie całego jakby czasu, który się wkładamy w to, czasu na przygotowania, treningi i doświadczenia, jakie musimy posiadać, żeby pojechać na taki turniej jak no, tutaj Puchar Świata. I na pewno zawsze jak patrzę na ten medal, to przypominają mi się te dobre czasy, no bo zawody zawodami, ale czasy spędzone z trenerami, innymi zawodnikami, przypominają mi się te dobre czasy tego młodszego mnie, jeszcze bez czarnego pasa, który pojechał na takie wysokiej rangi zawody i mógł się tam zaprezentować.
Ja bym wybrał mimo wszystko.
Oj.
No.
O. Dobra. Dobra, później ułożysz, później. Mów.
Jest to medal za zajęcie trzeciego miejsca na Pucharze Europy w Lublinie rok temu. Nie jest to miejsce pierwsze i nie są to na przykład Mistrzostwa Świata, ale konkurencja na tych zawodach była bardzo wysoka. Startowałem też w dosyć wysokiej jak na taekwondo kategorii wagowej, tej od 75 kg wzwyż. Walczyłem z przeciwnikami wyższymi o głowę, dwie, więc zajęcie trzeciego miejsca w tak mocno obsadzonej kategorii jest dla mnie czymś wyjątkowym. Jeśli chodzi o pierwsze miejsca, również zająłem, ale nie sądzę, żeby to było najważniejsze w zawodach. To, czy zajmie się pierwsze miejsce, czy nawet ostatnie, tylko to, jakie wspomnienia wynosimy i jakie doświadczenia, no właśnie, jakie doświadczenie wynosimy z zawodów.
Doświadczenie.
A doświadczenie z tego Pucharu Europy wyniosłem naprawdę gigantyczne. No, najświeższe zawody, na których byliśmy razem, to są właśnie Mistrzostwa Świata w taekwondo. Odbyły się we Włoszech, w Rende. No, byliśmy razem, startowaliśmy razem, również startowałem w roli trenera, sekundanta. Patrzyłem, obserwowałem, jak Tomek walczy, robił układy, starałem się go wspierać. Jak trzeba wstać, ręką pomachać, pokrzyczeć.
Klasycznie mnie przygotowywał w układach.
Emocje na pewno były wielkie, ale No, przyniosło to korzyści w medalach, także na pewno jesteśmy zadowoleni z tych zawodów. Wspólne starty są czymś niesamowitym jak dla mnie, bo znacznie lepiej czuć wsparcie, jak wiadomo, że członek rodziny stoi w twoim narożniku, niż nawet jakby to był trener, bo po prostu ta więź jest specjalna jak dla mnie.
Dziękuję za wysłuchanie mnie. Ja jestem Wiktor. Miło było tutaj opowiedzieć parę słów o sobie. Zapraszam na treningi do Samuraj Gym. No, będzie fajnie.
Zapraszam każde dziecko i każdą osobę, żeby zaczęli trenować taekwondo. Na przykład właśnie w klubie Samuraj zapisali się na zajęcia. Są dla każdego. Coś na mnie patrzysz?
Po prostu.
A, no.
Pięknie wyglądasz.
<laughs> Żeby się zapisali, spróbowali w taekwondo, jak nie w taekwondo, to kickboxing, MMA, żeby zaczęli coś trenować, bo sporty walki jednak...
No, ty byś się bił tylko, co?
No tak, no. Dzięki, że nas wysłuchaliście. Widzimy się na treningu. Cześć.
Cześć. Nie, ja wiem to powiedzieć. <laughs> Daj się tylko pomachać ręką.
Statysta.
Daj mi porozmawiać chociaż.
Możesz taką zrobić. Ja powiem taką.
No.
Pomachaj sobie rączką. Pa!
Pa.